Siemanko, z tej strony Conor, a to jest pierwszy odcinek Moduj z Connorem i dziś pod lupę weźmiemy mod TooManyItems. Jest to podstawowy mod, który powinien znać każdy, kto w ogóle chciałby się zajmować yy, tam wygrywaniem modów i tak dalej. Dodaje on nam tutaj taki pasek, tu i tutaj. Yy, ten pasek, znaczy z tego paska może brać itemy i są w nim itemy, których normalnie nie ma tutaj. Tu ich nie ma. Wa- yy, może zacznijmy właśnie od tego, bo to jest chyba najprostsze. Yy, Delete mod is off. No to weźmy sobie tam jakieś itemy. Nie? I klikaj, kliknijmy to. I jak będziemy klikać itemy, on je nam yy, po prostu wyrzuca. Mm, create. Te trzy, te trzy przyciski y, oddziałują na naszą grę. Tryb Survival, Creative, Adventure. Tryby Adventure. Adventure nie możemy niszczyć niektórych bloków. Survival możemy, no a to Creative sobie. Rain, rain, snow is off. E, włączamy, wyłączamy deszcz. No. Deszczu padaj. Lol. Hello. Coś się... Nie wiem czemu, ale to powinno działać. Tu jesteśmy. Nie, to powinno... Dobra, coś się najwyżej zepsuło. E, te cztery przyciski oddziałują na, na porę dnia. Mamy tak. Ra rano, południe, wieczór i noc. Ten przycisk y, oddziałuje na poziom trudności. Mamy poziom pokojowy. Weźmy sobie cztery jajka, żeby to było widać. A na przykład mm, pająka. Gdzie jest pająka i pająk? Raz, dwa, trzy, cztery. Widzicie? Tak, teraz mamy peaceful, czy pokojowy. Łatwy. Pojawił się. Normalny. Pojawił się. I trudny. Pojawił się. I teraz znowu włączę. O. Zaatakuję je. Żeby od razu wam pokazać. O. Tak, teraz włączam pokojowy. Teraz ten oddziałuje. Czekajcie.
No. Kurczę. A nie to. Kurde, zginę. No nie no. O, dobra, widzicie? Teraz spadł nam głód. No. Dobra, nieważne. Teraz tak, klik, patrzcie tutaj na to. Widzicie, klikamy fill, e, fill health and food i mamy full. <clears throat> Dobra. No to teraz może to. To nam zapisujemy swój ekwipunek. Tutaj kiedyś zapisywałem sobie. O, tu mam jakieś coś tu, tu jakieś takie. Takie ja, dobra. Y, tak. O, właśnie, jak jeszcze klikniemy Shift i lewy przycisk, to nam wyczyści całe E Q. Mm. Jak mamy coś, tak, i klikamy tutaj, to nam się zapisuje. Widzicie? Tak, o, znowu tu. A tutaj usuwamy ten zapis. Widzicie, teraz tworzymy. O, i, i nie ma już. E, tu, jak tutaj są X-y, to znaczy, że w tych jest zapis. No to tak, to chyba rozumiemy, nie? Już poka- tu, jak klikamy, to bierzemy. Lewym przyciskiem bierzemy stack, prawym bierzemy po jednym. A jak klikniemy Shift i lewy, to widzicie, mamy takie unlimited. Zobaczcie sobie. Mm, zły, zły przykład. E, weźmy sobie na przykład, na przykład, o, ogień. O, widzicie, mamy unlimited. Tu nam niby schodzi. I zobaczcie, jak damy sobie. Popatrzcie, mamy tutaj te... O. Mamy pięćdziesiąt ognia jeszcze. Klikamy E. I znowu mamy stack. Dobra, zgaśmy to może. E, I tak, TooManyItems dodaje nam itemy, których normalnie nie ma w grze. Nie możemy ich zdobyć, nawet na trybie Creative. Na przykład to. Widzicie?
What? Y, zbugowało się. Dobra. Mm, no to tak. Tutaj mamy spawnery. Może zaprezentuję je. To spawnuje X P. To strzela strzałami, śnieżkami. To strzela z, y, tymi perłami. To się przydaje do robienia mapek. To można zedytować za pomocą... O, jesteś... Y, M C Edit. Można zrobić jakąś miksturkę. To rzuca i, y, tym X P. To spawnuje T N T chyba? To spawnuje łódki. To minecarty. Y, to spawnuje minecarta z, ze skrzynką. To minecarta z piecykiem. To nie wiem. To minecarta ze spawnerem? What? Minecart z creeper, szkielet, spider, zombie, y, slime, gaz. Ło! Nie! Nie! Mm. Jesteś świnio zombie, enderman, pająk jaskiniowy, silverfish, ghast, magma cube, ender dragon. Jezus Maria. Teraz tego nie rozwalę. Dobra, to już może sobie sami sprawdzicie. Tak. To mamy to, ten przycisk, ulubione przedmioty. Możemy sobie enchantować. Tu możemy tworzyć miksturki, a tutaj fajerwerki. Jak damy tutaj favorite, tutaj favorite, tu to nam daje tu. Najwyraźniej.
Trochę lawa, ale to będzie takie, powiedzmy, urozmaicenie. Dobra, to było na tyle. Żegnam się z wami. Cześć. <clears throat> Na razie.